Dzień dobry Państwu, witamy Państwa serdecznie w lubuskich rozmowach u Herberta. Witam serdecznie panią profesor Beatę Orłowską i Regionalny Ośrodek Debaty Międzynarodowej w Gorzowie Wielkopolskim oraz pana profesora Pawła Leszczyńskiego,
Dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Polskie Towarzystwo Historyczne, Oddział w Gorzowie Wielkopolskim. Dzisiejszy temat, proszę Państwa, to Michaił Gorbaczow, człowiek i polityk. Ta tematyka Rosji, Federacji Rosyjskiej przewija się w ostatnich dniach w naszej bibliotece, ponieważ w minioną sobotę gościliśmy panią redaktor Barbarę Kurczab-Redlich, która przedstawiła nam swoją najnowszą książkę, przedstawiła nam też realia życia w Rosji, spędziła tam 10 lat. No nie były to dobre doświadczenia w dużej mierze, takie przynajmniej, które nam tutaj prezentowała. Ale jest ta właśnie jedna postać, Michaiła Gorbaczowa. Myślę, że warto trochę poświęcić jej czasu, bo ona się troszeczkę wymyka chyba z tego właśnie ciągu zdarzeń i przywódców rządzących tym krajem, o których wiemy i niestety skutki dzisiaj szczególnie odczuwa Ukraina. Zacznijmy w takim razie od Michaiła Gorbaczowa jako człowieka. Pani profesor ma w rękach książkę z naszej biblioteki, jak rozumiem.
Tak, oczywiście, wypożyczona w bibliotece, szanowni państwo, i zachęcam przede wszystkim do zapoznania się z nią. Skoro mamy temat Michaił Gorbaczow, człowiek i polityk, zaczniemy od tego człowieka, czyli przede wszystkim męża i ojca, tego, który poza światem polityki miał jeszcze ten drugi świat, świat rodzinny, w którym towarzyszyła mu właśnie Raisa. I ja bym chciała zachęcić do przede wszystkim zapoznania się z książką o kobiecie. Wywiad rzeka, wywiad, który pokazuje tą drogę przejścia od właściwie samych początków, czyli ukończenia szkoły, poprzez małżeństwo i poprzez działalność, również działalność charytatywną Raisy w tym kontekście bycia też taką kobietą u boku wielkiego człowieka, wielkiego polityka. Raisa urodziła się 5 stycznia 1932 roku w Rubcowsku, to jest zachodnia Syberia. Jej droga do tego, co osiągnęła, była bardzo, bardzo długa, ale też bardzo ciężka, ponieważ jej mama nie miała możliwości wykształcenia się i bardzo jej podkreślała, że trzeba Żeby być kimś i coś osiągnąć w życiu, to przede wszystkim zdobyć dobry zawód. Raisa więc bardzo intensywnie uczyła się, skończyła z wyróżnieniem szkołę średnią i udała się na studia do Moskwy, gdzie ukończyła socjologię, później wykładała socjologię i filozofię, zrobiła doktorat, także zrobiła wielki, potężny krok w procesie nauczania. Ale to był ten jeden moment. Nas interesuje też ten moment, kiedy i jak spotkała Michaiła. Więc odbył się pewien taneczny wieczorek w hostelu dla studentów i na tym oto wieczorku zapoznała Michaiła. Co ciekawe, ona była już wtedy zaręczona z innym mężczyzną. I słuchajcie Państwo, wbrew rodzinie, wbrew wszystkiemu zerwała te zaręczyny i pozostała z Michaiłem. Pokazało to, jak wielka musiała to być miłość i jak wielkie spotkanie dwóch ludzi, którzy potrafili się uzupełniać i ze sobą współdziałać, współpracować. Oczywiście to, co było istotne, pobrali się w 1953 roku, nie uniknęli trudnej sytuacji, ponieważ Raisa przeszła aborcję, później urodziło się ich jedyne dziecko, córka, jako to jedyne dziecko, które miała z Michaiłem. Ale co ciekawe, proszę Państwa, po studiach oni wyjechali w rodzinne strony Michaiła, gdzie on podjął pracę w prokuraturze i pracował tylko 10 dni, bo został wybrany na sekretarza komsomołu. I tak ruszyła jak gdyby jego kariera, jego rozwój związany z polityką, ale my bardziej może skupmy się na Raisie, jej działalności charytatywnej, jej działalności związanej przede wszystkim z takim jak gdyby rozwojem i pokazaniem tej drugiej strony Rosji. Tak? Tego, że właściwie dzięki Raisie możemy powiedzieć, że pokazała ona inne oblicze zarówno Rosji, jak i kobiet towarzyszących mężczyznom na wysokich stanowiskach politycznych przede wszystkim. Mówiło się nawet, że była damą komunistyczną, ale z paryskim szykiem. Oczywiście nie uniknęła też zarzutów związanych chociażby z tym, że wpadała do sklepów, to kupowała wszystko co najdroższe, nie patrząc na cenę, że była rozrzutna i tak dalej. Więc o tym też Państwo tutaj się dowiecie i poczytacie, ale myślę, że to tak nie do końca wszystko było jak negatywnie, gdybyśmy to powiedzieli. To, co jest istotne, właściwie Raisa skupiła się podczas swojego towarzyszenia mężowi u boku już tego wielkiego polityka i wielkiej polityki przede wszystkim na działalności charytatywnej i kulturalnej. To, co jej zawdzięczamy, to przede wszystkim udział w licznych akcjach charytatywnych, rozpowszechnianie tych akcji charytatywnych na rzecz dzieci przede wszystkim. To, co istotne, przyczyniła się między innymi do powstania Sowieckiego Funduszu Kulturalnego, czego dotychczas nie było, nie dbano o tą działalność taką kulturalną. Ten fundusz ona bardzo mocno rozwinęła. Była honorową przewodniczącą Stowarzyszenia Hematolodzy Świata dla Dzieci. Też bardzo mocno, intensywnie pilnowała tych spraw związanych z hematologią. A dlaczego, szanowni państwo?
Poza tym, że w 1990 roku Raisa przeszła zawał serca, udar mózgu, nie udało jej się też wrócić do pełnej zdrowotności. Po 8 lat później pojawił się nowotwór krwi. Jak się okazało i zbadano, był to wynik czy konsekwencja testów na poligonie w Ałtaju w 1949 roku, co odbiło się na jej jak gdyby zdrowiu i wpływ tej radioaktywnej chmury, pod którą wtedy podlegała, spowodował, że właściwie Raisa zachorowała. Oczywiście sprawowała też osobisty patronat nad Centrum Dziecięcym Szpitala Klinicznego w Moskwie, co było też takim nowum w tamtej sytuacji, ponieważ pamiętajmy, że kobiety w tamtym czy wcześniejszych czasach nie zajmowały się w ogóle ani polityką, ani tego typu działalnością. I co ważne, szanowni państwo, za swoją działalność, za swój wkład będący i funkcjonujący u boku męża, ale przede wszystkim za to, co zrobiła dla dzieci, dla kultury, dla tego świata takiego może miękkiego polityka, została odznaczona tytułami po pierwsze Kobiety Świata, a po drugie Damy Roku. To też świadczy o tym, o docenieniu jej pracy i tego współdziałania. Ona, możemy powiedzieć, że dzisiaj wykorzystała jak gdyby bardzo dobrze sytuację u boku męża dla rozwoju i pokazania tej takiej pozytywnej strony pracy kobiety będącej żoną polityka. Zachęcam bardzo serdecznie do zapoznania się z tą książką, do wypożyczenia w wypożyczalni. Bardzo ciekawy wywiad, bardzo dobrze się czyta i wiele, wiele innych ciekawostek Państwo się jeszcze z tej książki dowiecie na temat pięknej kobiety, ale też bardzo pracowitej i bardzo mądrej osoby.
Książek mamy jeszcze tutaj więcej. Już o innej tematyce i w zasadzie powiedziałbym, że ona w żaden sposób nie nawiązuje do tej książki, bo to jest zupełnie inny typ literatury. Choć rzecz dzieje się w pewnym sensie geograficznie w kraju, na którego temat te książki też oczywiście opowiadają. Mamy tutaj całe spektrum książek. Widać, że temat komunizmu, Rosji, Federacji Rosyjskiej jest jednak tematem bardzo szeroko omawianym i no, po samej książce chociażby właśnie tutaj autorów głównie angielskojęzycznych, Historia komunizmu na świecie, taka bardzo widać przekrojowe podejście już po samej ilości stron. Jeszcze jedną chciałem Państwu polecić książkę, przynajmniej pokazać. To książka Komunista obnażony Kleona Skousena. To książka już wydana w latach 50. i to był już wtedy bestseller światowy. Książka, o której redakcja napisała, że jest to przełomowe dzieło Skousena, pozwala na nowo zrozumieć jedną z najważniejszych ideologii XX wieku, ideologii stanowiącej bodajże największe zagrożenie, przed jakim stała Ameryka. Czyli to jest z punktu widzenia właśnie amerykańskiego również.
No ale wróćmy do Michaiła Gorbaczowa. Mieliśmy przed chwilą sylwetkę jako człowieka poprzez Raisę. Gorbaczow. Wydaje mi się, że mamy tutaj też jedną książkę o Gorbaczowie, ale nie w języku polskim.
Właśnie. Wzdycham ciężko, bo, szanowni państwo, wybitny amerykański historyk XX wieku, profesor William Taubman, jest autorem biografii Michaiła Gorbaczowa, która już parę lat temu, w 2017 została wydana w języku angielskim w Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii, a potem doczekała się swoich tłumaczeń. Doczekała się tłumaczenia niemieckiego i, proszę Państwa, doczekała się tłumaczenia także na język czeski. To jest właśnie to czeskie wydanie Gorbaczow Život a doba. I to jest książka wydana w tym roku w wydawnictwie Akademia. Jest to wydawnictwo Akademii Nauk Republiki Czeskiej. Ale mój komentarz jest taki, bo jest dziwna sprawa, że w Polsce od 30 paru lat, od transformacji ustrojowej, od 89 roku, dziwnym trafem postać Michaiła Gorbaczowa nie doczekała się tłumaczenia żadnej z biografii, a tych biografii było jeszcze wcześniej też więcej, bo William Taubman nie jest pierwszym biografem tej postaci. To jest jakiś taki apel mój może z tego miejsca do wielu wydawnictw, jakie mamy przecież w Polsce, do tego, że warto byłoby pokusić się o przełożenie na język polski na przykład właśnie tej biografii profesora Williama Taubmana. Ona jest napisana bardzo ciekawie. Jest rzeczywiście tam wiele odniesień nie tylko do polityki, nie tylko do partii komunistycznej, nie tylko do Komsomołu, nie tylko do Andropowa, Breżniewa i Czernienki, ale do domu rodzinnego, do córki Iriny właśnie, o czym tak bardzo fajnie, interesująco mówiła przed chwilą pani profesor. Bo to był rzeczywiście człowiek, który po raz pierwszy, tu nawiążę właśnie do słów pani profesor, to był pierwszy polityk radziecki i ostatni, jak się miało okazać, radziecki, który doprowadził do tego, że na najważniejsze trasy zagraniczne, na najważniejsze spotkania zawsze wybierał się ze swoją żoną, z Raisą. Czy to było spotkanie z państwem Reaganami w Stanach Zjednoczonych, czy to było spotkanie z Margaret Thatcher i mężem Margaret Thatcher w Londynie, była zawsze Raisa. Oni stworzyli nowy styl rzeczywiście w polityce radzieckiej.
Nawet bym powiedziała taki cytat z François Mitterranda, który powiedział, że po wizycie w Rosji wdzięki kultura Raisy zmieniły zupełnie wyobrażenie o Rosji. To jest też ważna uwaga i sugestia, że ona stała się tym też symbolem innej Rosji.
Oczywiście, a my w Polsce pamiętamy świetną rzecz, Państwo znajdziecie to przecież na YouTubie.
Na zewnątrz. Nie?
No, niesamowitą piosenkę Andrzeja Rosiewicza Michaił, Michaił, zaśpiewaną w 1988 roku. Rosiewicz z tą swoją niemalże dwumetrową wielką muchą.
Muchą.
Tak. I ta piękna piosenka dla Michaiła, a obok Michaiła była również Raisa. To są rzeczywiście takie kwestie, o których warto powiedzieć, ale a propos książek jeszcze.
Pójdźmy tym tropem, panie profesorze, może właśnie, bo bardzo mamy wiele biografii, no chociażby ostatnio Putina.
A propos książek.
Mamy biografię też innych przywódców sowieckich, radzieckich. Skąd się, pójdźmy dalej może tym wątkiem, czy Gorbaczow, tak zapytam może prowokacyjnie, czy Gorbaczow nie miał dostatecznie dużo zła w sobie, żeby być właśnie taką postacią, o której bardzo dużo się pisze, bo ja mam takie wrażenie, że jednak chyba to zło przyciąga do prezentowania tych wszystkich przywódców, którzy dopuszczają się zbrodni.
A wie pan co, panie dyrektorze, to jest ciekawa teza. To warto tutaj rzeczywiście podkreślić. Zadumałem się tak przez chwilę nad tym, co pan powiedział, bo faktycznie, patrząc na biografie, jakie są wydawane na polskim rynku wydawniczym, to mamy Stalinów, Putinów, ostatnio Enver Hoxha, dyktator Albanii, o Ceaușescu 10 tysięcy książek. A faktycznie ci politycy, którzy uciekają od tych zbrodniczych schematów, byli reformatorami, byli rzeczywiście zwolennikami reform i dialogu. Jakoś dziwnie milkną w pomrokach historii. Ja też będę adwokatem Borysa Jelcyna przez moment, ponieważ powiedziałem przed chwilą, że na rynku polskim nie ukazała się żadna biografia Michaiła Gorbaczowa, ale też nie wiem z jakich względów na temat Putina znajdziecie państwo wszędzie. Już nawet jak chyba lodówkę otworzymy, to też będzie książka, która będzie biografią Putina. Natomiast na temat Borysa Jelcyna, prezydenta Rosji, który przekazał dokumenty katyńskie, który rzeczywiście u zarania stosunków polsko-rosyjskich na początku lat 90. zrobił wiele, nie mamy nic. Więc chyba coś jest na rzeczy i tu pan dyrektor może mieć rację, że to zło chyba jest bardziej marketingowe, lepiej się sprzedaje, no ale na miły Bóg, bądźmy adwokatami dobra. I właśnie a propos tego dobra, szanowni państwo, w Wojewódzkiej Miejskiej Bibliotece Publicznej też zachęcamy, bo jest autobiografia Michaiła Gorbaczowa, sam ze wspomnieniami. Warto przeczytać także tą autobiografię, ponieważ on na przykład tam odnosi się do trudności. Dlaczego ta pierestrojka, jego sztandarowy, flagowy projekt doznał, no w sumie klęski? Bo przecież Michaił Gorbaczow był tylko przez 6 lat przywódcą, tylko 6 lat. To teraz gdyby to porównać do okresu Breżniewa na przykład, czy nawet już nie mówię o Putinie, 20 parę lat, już ćwierć wieku niedługo będzie, to było to tylko 6 lat, ale można powiedzieć, ale jakie 6 lat? I w zakresie literatury, i kultury, i przecież uwolnienia więźniów politycznych, jak na przykład Andrzej Sacharow. Ale też warto może powiedzieć w kontekście Gorbaczowa, że no jak każdy polityk popełniał błędy.
I proszę Państwa, tutaj takim błędem było to, co wiązało się z pewną ustawą prohibicyjną zwaną Suchoi Zakonu. W 1985 roku, no w kraju słynącym z wielkiego spożycia alkoholu, przywódca porywa się na koncepcję radykalnego ograniczenia spożycia alkoholu. Dochodzi do tego, no ale jakim kosztem? Ludzie są wkurzeni, wódki nie ma, natalony, ograniczenia. Po 2 latach odchodzi od tej polityki w 1987 roku, ale to już było za późno, dlatego że skoro nie było legalnie, no to rozkwitło bimbrownictwo. I wiele innych patologii też z tym związanych. I wcale to nie jest śmieszne, że wielu specjalistów, oceniając niepowodzenia Gorbaczowa, podkreślają, że miał dobre intencje, prozdrowotne, rzeczywiście chciał podnieść ogólny stan zdrowia tego społeczeństwa, no ale wykonanie było rzeczywiście fatalne. To jednak, co zostanie z Michaiłem Gorbaczowem i za co będziemy go pamiętali, to to, że to był pierwszy przywódca, który zdał sobie sprawę z tego, że rozbudową zbrojeń, że wyścigiem zbrojeń daleko się nie zajedzie. To był ten przywódca, który wycofał wojska z Afganistanu w 1988-1989 roku. My wiemy, że wszyscy pozostali przywódcy wprowadzali wojska, a jak się już wprowadzali, ojej, to już trudno było ich wyprowadzić. Ten był inny, przełamał ten schemat. Z Michaiłem Gorbaczowem wiąże się też kwestia praw człowieka. Na przykład kwestia wolności religijnej. W 1988 roku obchody tysiąclecia Chrztu Rusi. Tutaj może też warto z takich ciekawostek dodać, że kiedy Raisa Gorbaczowa zmarła w 1999, miała prawosławny pogrzeb. Zresztą Michaił Gorbaczow także. To Państwo też możecie na YouTubie zobaczyć. Jeszcze z takich fajnych może rzeczy, jak świat, jak Zachód docenia Michaiła Gorbaczowa, to w londyńskim Royal Albert Hall odbył się wielki koncert w 80. rocznicę urodzin Gorbaczowa w 2013 roku. Na YouTubie też jest, gdzie między innymi Klaus Meine, czyli zespół Scorpions, wykonuje piosenkę Wind of Change. Jakże aktualna w odniesieniu właśnie do Gorbaczowa, no bo to przecież on był współautorem tych zmian. Wielu podkreśla, że na samym początku, w 1985 roku, jak Gorbaczow spotkał się z Ronaldem Reaganem w Genewie, nie za bardzo się polubili. To pierwsze spotkanie nie wyszło. Drugie spotkanie w Reykjaviku, jak cię mogę, już trochę lepiej, ale też nie za ciekawie. I dopiero złapali ze sobą tą chemię w 1987 roku i od tego momentu naprawdę obaj przywódcy są ojcami końca zimnej wojny.
Koniec zimnej wojny zawdzięczamy Gorbaczowowi, ale z drugiej strony z całą pewnością Ronaldowi Reaganowi.
I to chyba jest najważniejsze stwierdzenie.
Dwóch ludzi, którzy się zgrali świetnie i potrafili pokazać, że można, pomimo i wbrew różnym tendencjom do rozbudowy arsenałów militarnych.
Podsumowanie. Tak.
To był czas, kiedy tej broni ubywało i kiedy było rozbrojenie. Dzisiaj niestety żyjemy w zupełnie innych czasach.
I tu właśnie postawmy kropkę, bo to jest chyba najlepsza dzisiaj, znaczy jeśli można w ogóle mówić o najlepszej, dobra puenta na dzisiejsze nasze spotkanie. Pozostawiamy Państwa z tymi właśnie książkami, z tym jednym wyjątkiem, że biografia w języku czeskim Michała Gorbaczowa nie jest w naszych zbiorach, ale jeśli Państwo zamówią książkę, zgłoszą ją do zakupu, ktoś będzie chciał przeczytać ją poprzez wypożyczenie z biblioteki, to my również i tę książkę oczywiście jako biblioteka możemy zakupić.
Pięknie się ją czyta, żeby nie było, ale warto byłoby na język polski.
Nie ma problemu. Bardzo dziękuję pani profesor Beacie Orłowskiej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu profesorowi Pawłowi Leszczyńskiemu.
Bardzo dziękuję.